Hej, cześć, siemanko, jestem Szymon, a dzisiaj nagrywamy odcinek z Call of Duty Mobile. Zostawcie łapkę i suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić moich nowych filmów, które nie wiadomo kiedy się pojawiają. I jeżeli dobijecie tutaj pięćdziesiąt łapek, pokazuję twarz. A teraz zapraszam do odcinka. Dobra, y, to tak. Ym, pójdziemy sobie na Battle Royale. Y, ja solo na dwa podwójne teamy, czyli składy, tyle. Po prostu, że każdy ma parę, ja nie mam pary. Dałem sobie No Fill Squad, jakoś tak to się nazywa. I tak, ogólnie kto, kto ten, kto tutaj ma tą grę, jak ym, Call of Duty Mobile, to może śmiało mnie dodać. <clears throat> Z widzami chętnie pogram, albo z kolegami z Discorda, jeżeli będą aktywniejsi. Ale to już, jak zawsze, Discord. Di- powiedziałem tylko, że jak koledzy z Discorda i od razu powiadomienie z Discorda dostałem. Super. Super. No i jeszcze YouTube. Gdzie tu jest to, to, to coś? Dobra. Tutaj jest. <clears throat> Siema mordy. I Paweł Jumper. Mm. Okej, startujemy za kilka minut. Chętnie bym znalazł jakieś auto. Mm, na początek rundy. To by było spoko. Tutaj widzę auto jakieś. Tylko nie wiem, czy da się nim jeździć. Tam o. Nie, to nie jest auto do jeżdżenia nawet. Więc szkoda. <clears throat> Ogólnie to często wygrywam na Battle Royale. Y, Bardzo często wygrywa, wygrywam. Wygrywam bardzo często w Battle Royale, ale gram w, częściej w Gun Game'a, a nie ma mapy Gun Game'a, bo twórcy się obrazili na mnie i po prostu nie dają mi mapy Gun Game'a. <clears throat> No i zaczynamy. Codename Rebirth. Co? Dobra, i teraz trzy, dwa, jeden, mój czerwony ludek se skacze. Znaczy, tak naprawdę to człowiek. O, nie ma mnie tam w środku. Nie ma mnie tu w środku. Halo, szukali nas. Zimowa wyspa. No dobra, niech będzie.
Chociaż nie lubię na te wyspy latać zimowe, to i tak se polecę, bo już nuklear tutaj plant jest. A ja potrzebuję do nuklear planta lecieć. Więc przy okazji zahacę, zahaczę o kilka domków. Jak ten tutaj. Tylko karabin, tylko karabin, nie shotgun. O, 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 apteczka. Adrenalinka, armor plate i wiele innych rzeczy. Tu jest shotgun. Tutaj jest... Co ja wolę? Ja wolę chyba to. Bardziej niż to. Mm. No po co ja tego shotguna biorę, skoro ja go nie chcę? To wywal. I tyle. I idziemy dalej. W ogóle gram też w P U B G, bo ostatnio zagrałem i teraz mi się jednak spodobało, nie tak jak normalnie wcześniej. Jednak P U B G jest nawet fajne, spoko i tak dalej. Okej. Kawałek lodu. I muszę się wydostać tutaj. Jestem i teraz tylko jakiś samochód. W Nuclear Plancie jest chyba najwięcej samochodów, tak mi się przynajmniej wydaje. O ile jakiegoś znajdę. Giń. Dziękuję. Dobiję cię, bo masz pewnie jakąś amunicję lub coś. No oczywiście, że ma. Jakąś broń by niefajną, która mi się nie podoba w ogóle. I przeładuję sobie lepiej. Tutaj jest... E, o, snowboard wezmę sobie. Tutaj plecak i tak dalej. Różne sprawy. Tajemnicze sprawy iks de. Ale ogólnie rzecz mówiąc, nie wiem, po co powiedziałem rzecz, bo nie mam tu... O! Kto do mnie nawala? Ty. Dobra. Muszę akurat się podleczyć już teraz. I to mocno oberwałem, bo mnie od tyłu wziął typek. Przeładuję sobie i idę dalej. Jak coś mam bazukę, ale nie wiem, czy dam radę. A tamten co ucieka? Masz jeszcze byś dostał. Jeszcze prawie by dostał.
Eee, tu... Okej. Mogę iść. Albo wywalę jeszcze tego snowboarda, bo on mi się nie przyda. O, zabiłem dwie osoby. Więc fajnie chyba. O ile dla, dla kogoś jest fajnie, że ktoś zginął. Dobra, muszę... Zawsze Discord, kiedy nie potrzeba. Oni na, nawalają w spację i piszą. <laughs> Żartuję, X D. Pozdrawiam cię, Damis. Jeżeli to oglądasz. Tak naprawdę to nie X D. Albo dobra, nieważne. Widzowie i tak nie wiedzą, kto to Damis. <clears throat> Ale yy, dam wam link do naszego Discorda yy, w opisie. I możecie dołączyć, o ile chcecie. <clears throat> Co tutaj mamy? Dobra, jakiś celownik fajny czy nie fajny? No dobra, może być. Przynajmniej mam celownik, bo <clears throat> bez celownika bym chyba... Owca Polo napisała nic. Super, nic nie napisała. O, dawaj, może nic nie napisała. Revival fight, dobra, kapitan Rewa... A, nie no. Mam niebieską broń i bazukę szarą. Więc przydałoby mi się snajpa. Tu może w tym budynku będzie. Wydawało mi się, czy słyszałem strzały przez chwilę. Znaczy dźwięki mam wyłączone, więc X D. Ale ogólnie wydawało mi się, jakby ktoś strzelał, bo na górze mam takie coś specjalne. Pistol, snowboard, heavy ammo. O. Dostał. Dostał. Aha, aha. A on co miał? O, miał snajpę, więc dzięki za snajpę. Zobaczmy, czy w plecaku mam jakąś nieprzydatną am- amunicję. Nie. Ale w sumie dzięki za snajpę, więc spoko. Nie musisz mi wyba-, nie musisz. Nieważne.
Idę teraz do mojego pierwszego miejsca, do którego miałem dojść. I właśnie już dochodzę powoli. Wślizg i skok jak Paweł Jumper na motorze. W sumie to Paweł... Jest motor, tylko tyle mogę powiedzieć. Jest tu motor. Więc ja sem joinknę ten motor. Ten motor X D. Rąbłem babę na pasach. Nie pytajcie się. Po prostu przypomniało mi się, że kiedyś to oglądałem. Ale tak naprawdę to dziwna piosenka. Drifting. O, ktoś do mnie strzela, ja się nie przejmuję, bo dobrze prowadzę, nic... Ważne. Nic, nic nie mówiłem. Kompletnie nic. Tak naprawdę mówiłem, że jestem... No, przestaniesz do mnie strzelać, dziadu? Ja sobie jadę motorem, a ty do mnie strzelasz. Przestań. Jezu, tutaj jest gościu, przejadę sobie obok niego. Jakby nigdy nic. I pojadę sobie to, po to, co, co, co potrzebuję. Przejechałem obok gościa. To nie jest teamowanie, tylko ucieczka. I jestem. Tylko to jest tutaj jakby w tej górze? Czy to jest tutaj? Czy co? A to jest w tą stronę X D. Takie totalne X D. Dobra, biorę to, nie wiem po co. Tu i się uleczę może trochę. Dobra, wsiadam na motor i jadę dalej. Tym razem w stronę strefy. O Jezus Maria, lag. Jakiś totalny lag. To był, ale nie wiem co to był za lag. Ale wiem tylko tyle, że tutaj jest drop przede mną. Zrzut znaczy, nie drop. Co ja mówię, to jest polska, a nie angielskie. M. M. Co jest? X D? Co to by... Jakieś... Co jest? O Boże. No skąd? A tutaj jesteś, dobra. Giniesz za karę. Tam jest coś y, przydatnego w jego skrzyni lub jej. O, jest lepszy karabin, więc se wezmę. Joinknę se.
Okej. Night ammo, shotgun ammo, roki-, rakiety. Dobra i lecimy! Ui, na pierwszym kole. Czy na tylnym. Co ja mówię w ogóle, nie ogarniam. I filmy na razie nie będą często się pojawiały, a jeżeli już się pojawią, to nie często będą, bo na razie nie wiem, co nagrywać. Nie mam żadnej serii na razie wymyślonej, którą mógłbym sobie na, no, zrobić, ani nic. Więc powiem tylko dwie rzeczy, że ten odcinek akurat jest po to, żeby namówić widzów na, na, no nie wiem, dodanie mnie do znajomych, bo chciałbym pograć, a sam się też nudzę, bo koledzy a, i ko-, koleżanki nawet, które tam są, tak naprawdę to nie są koleżanki ani koledzy, nikt mnie tam nie lubi. X D, nikt mnie tam nie lubi. Tak naprawdę to może ktoś mnie lubi, ale tego nie wiem. I chciałem po prostu pograć. A, i jeszcze wiecie, że jest, yy, jeżeli znacie oczywiście, yy, aplikację taką jak Blender. Nie pytajcie się, dlaczego taka nazwa. Ja sam nie wiem, ale jest taka aplikacja jak Blender na komputer, na komputer, sorry, w której y, jakby tworzy się animację trzy D. I ja chciałem ją pobrać, ale nie wiadomo kiedy się pobierze. Może nawet za dwa tygodnie albo milionów lat. Jezu, ale fart, że tu dojechałem w ogóle. No to właśnie jak ją pobiorę, to będą, będą, będę, znaczy będę po prostu wrzucał y, w odcinki z animacji, ale nie na ten główny kanał, bo ten główny kanał to Oxof jeden, gdzie wrzucam gry i tak dalej. A mój dodatkowy kanał to Oxof dwa, gdzie po prostu... O, dobra, ktoś zebrał tamten, więc ja... No, nieważne. Ale ogólnie chodzi o to, że ja będę nagrywał filmy, ale potrzebuję z kimś, bo jak na razie nie mam serii żadnej, ani pomysłu, co bym chciał nagrać. Więc chciałbym powiedzieć tylko jedno, że e, odcinki nie będą często i że na drugim kanale, jak już mówiłem, będą odcinki częściej, jak pobiorę Blendera.
I tam będą odcinki z animacji trzy D i po prostu z animacji, albo nie z animacji, po prostu vlogi z twarzą będą. Ale musicie wbić na tym odcinku pięćdziesiąt akurat łapek. Nie wiem, czy wam się to uda. Macie to do, do, przez, do, do soboty następnej. Ja to nagrałem ee, dzisiaj w poniedziałek. Jak wy to widzicie, to to jest wtorek, więc macie tak naprawdę czas do, nie, do te, tej niedzieli, której, bo ja nagrywam to w poniedziałek. Dobra, jednak nie. Tak naprawdę nagrywam to w poniedziałek i wy, wy... Czy ja przejechałem gościa? Serio, gościu? Chcesz się bić z czołgiem? Wiesz co? Żal mi ciebie, że chcesz się w ogóle bić z, z czołgiem. Bo dobrze wiesz, że nie wygrasz z czołgiem. Bum, nie żyjesz. Mówiłem. Czy ja coś mówiłem? No właśnie. Teraz co jeszcze ma? Ma jakieś spoko rzeczy, wezmę sobie joinknę. No i jadę dalej. Wiem, czołg jest za O P. Czołg jest za O P. Za O P. A to nie moja wina, że znalazłem czołg i spadł obok mnie zaraz. Ajajajajaj. Tutaj jest rzut, rzut. No, zbugowałem się w bloku. Uuu. Uuu. Wezmę swój karabin. Tu. I tak może być. Wiecie, co to jest za rewolwer? Wiecie to. Dobrze to wiecie. To jest automatycznie nacelowywujący karabin. Dobra. Gościu, żegnaj. Byłem tu pierwszy. Więc wynocha mi stąd. A ja sobie wezmę motor ten tutaj. I się podleczę trochę. Wezmę sobie chyba motor, najlepiej będzie. Albo jeszcze przypilnuję, żeby tego czołgu nikt nie wziął.
Jezus? Um, wy to widzicie, że ja tutaj stoję? Co jest? Zbugowałem się. No bo patrzcie, ja teraz tutaj teoretycznie stoję. Ja tutaj o stoję. Tutaj macie ten celownik z działka od tego. Wiecie. Od działka, że obracam. To tutaj siedzę ja. Nie wiem, dlaczego to się tak stało. Chyba coś się zbugowało. Na razie sobie poczekamy, ale nie wychodźcie jeszcze z odcinka. Ja to wygram, ja to ugram. Jest cztery osoby. Łatwo się wygrywa takie gierki jak ta na telefon. Więc w sumie to jest naprawdę łatwa gra. Ktoś do mnie? I ciekawe, czy trafię. Ty, trafiłem. Okej. I teraz uciekanko, bo mnie już znaleźli. Ale ja chciałem ich tu zwabić tylko po to, żeby mnie nie zabili. Tylko po to, że ja se ucieknę teraz. Uleczę się znowu. Kucnę sobie. Najlepiej będzie. Ojojks. Ojojoj. Po pięć bije. Uff. Łe. Dobra. Klik. Jest good. Kurde, zniknął od razu, jak chciałem w niego strzelić. Się podleczę jeszcze. I użyję tego. Ojejku. A to zostały ostatnie dwie osoby poza mną. I one są o właśnie tam. Przeładowuję.
Muszę sobie ucieknąć. O nie, nie dam rady. Jajks. Już bym to wygrał, tylko gdyby nie ta strefa, ale pokonałem jednego przynajmniej. Zginął chyba w moim gazie nowa. O, stresująca gierka. Jest ile minut odcinka? Jest dwadzieścia jeden. Więc ja bym się pożegnał. Do widzenia. Cześć i papa. Pozdrawiam cię, Damis. Chyba.